Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Oxygen Not Included, naszej lodowej planetoidy. Niewiele w poprzednich odcinkach ciekawego tutaj, czy odkrywczego się wydarzyło. Powolutku, powolutku nasza kolonia zamarza na śmierć. Widzimy, że temperatury, które w naszej kolonii panują, są bardzo niskie, szczególnie w miejscach, w których aż tak niskie nie powinny być, jak chociażby w miejscach, w których nasze duplikanty sobie słodko śpią od czasu do czasu. Kopiemy miejsce na brudną wodę. W przyszłości to będziemy chcieli mieć brudną wodę. Dalej najprawdopodobniej będę chciał wykopać sobie tutaj przestrzeń. I tak, tutaj nie ma żadnej luki od tej strony, więc tutaj będzie rura, tutaj będzie luka, tutaj będzie dopiero kolejny poziom. I ten kolejny poziom będzie mniej więcej gdzieś do tej wysokości. Jeszcze nie wiem, co tutaj będę produkował, czy tutaj będę tworzył, ale na tej wysokości będziemy, moi drodzy, chcieli, no może gdzieś na tej być może, mniej więcej gdzieś tutaj w takim wypadku, niech będzie. Gdzieś na tej wysokości będziemy chcieli odciąć naszą bazę od warunków zewnętrznych. W tym celu będziemy musieli przebadać technologię z zakresu, o tutaj, płytki izolujące. Będziemy chcieli te płytki izolujące w niedługim czasie, moi drodzy, postawić. Ciekawe, ciekawe, co my będziemy mogli zrobić. Tutaj planuję kuchnię umiejscowić, żeby duplikanty miały bliżej do stołówki. My nie możemy jeszcze budować, nie możemy jeszcze budować takich specjalnych rur strażackich, co usprawni duplikantom drogę w dół. Bardzo szybko się po nich zjeżdża, oczywiście dużo wolniej się po nich wspina, więc zawsze koło takiej rury chcemy mieć również zwykłą drabinę. Po drabinie w górę, po rurze w dół.
A i my teraz chcemy pracować nad garścią nowych rozwiązań. Będziemy chcieli tak, woda zwykła, nadająca się do picia, będzie podjeżdżała od dołu, prawda? Pokażcie mi, jak wygląda. Chcemy teraz łazienkę zaplanować. A to było w hydro? Tak, toaleta. Czyli tak, do toalety od dołu są dobre rzeczy, od góry są mniej dobre rzeczy. Do góry wychodzą rzeczy, których nie chcemy, prawda? Dobrze na to spoglądam? Jeżeli na przykład spojrzymy na pompę, to wychodzące rzeczy mają zielony indykator, czyli wychodzące rzeczy ok. Powiedzmy, że będę chciał mieć 4 toalety. To by oznaczało, że będziemy potrzebowali również 4 umywalki. A umywalka, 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 umywalka będzie w medycynie, zlew. Tak, zlew będzie w medycynie. A gdy tylko postawię to, usuniemy wychodki. Następnie po usunięciu wychodków ustawimy zlewy, po ustawieniu zlewów usuniemy umywalki. W takiej kolejności. Oczywiście to wszystko będzie trzeba jeszcze podpiąć. Zamysł jest taki, że dobra, odpływ następnie idzie tutaj, tutaj. Tutaj postawimy drzwi. Pyk, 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 pyk. I kanalizacja, odpływ. Taki jest zamysł. Zobaczymy, na ile uda nam się go zrealizować. Dodatkowo jest tutaj dość zimno, więc ta woda będzie na ten moment zamarzała. To, żeby ją rozgrzać, to będzie kwestia na później, ale to jest problem, którego musimy być świadomi już teraz.
Dobra. A, i ja tutaj nie będę miał rury prowadzącej wyżej, bo schrzaniłem to. Czyli tutaj rura będzie schodziła i tutaj rura będzie schodziła. Niepotrzebnie tak to popsułem sobie. Dobra, powiedzmy, że rura będzie schodziła tutaj, tu będzie jedna przestrzeń przerwy, czyli drugi zbiornik będziemy chcieli zamontować tutaj. I to będzie zbiornik na czystą wodę. I powiedzcie mi, jak dużo ja to zrobiłem. Gdzie to jest? To jest 11 na 7. O, patrzcie, na oko dobrze to zrobiłem. I tego nie będziemy musieli izolować od reszty naszej bazy. Chwilowo tutaj postawimy płytkę powietrzną i chwilowo tutaj umieścimy drabinę. Tak, zaraz, zaraz się zajmę tym, czym zapomniałem się zająć wcześniej. Okej, hatchlingi, albo ktoś nowy. Operuje, sprząta, nosi, leczy, bada. Dobra, niech będą jaja hatchlingów. Jak się wyklują, to będzie można je przerobić na żarcie. Dobra, to jest park. My byśmy chcieli, żeby nasze duplikanty przechodziły przez park, idąc gdziekolwiek. Na ten moment nie mają takiej motywacji. Możemy im w tym odrobinkę pomóc, tworząc przejście tutaj. Zwyczajnie, żeby mogły również tędy iść, jeżeli uznają to za stosowne. Więc istnieje szansa, że na przykład duplikant, znów powiedziałem Kerbal, duplikant idący stąd może przejść przez park i dostać dodatkowy bonus do morale. Okej. Aha. Problem z temperaturą naszych roślinek. Zobaczymy, jak groźny będzie to problem. Być może sytuacja sama się unormuje. Gdybyśmy na przykład dodali tutaj płytki powietrzne. Na przykład tutaj, tutaj i powiedzmy tutaj dodali takie płytki powietrzne, to możemy wyburzyć i przepływ powietrza powinien, jeżeli się nie mylę, nasza stacja druku generuje troszeczkę ciepła, więc możliwe, że to zadziała, a nawet jeżeli to nie zadziała w takiej formie, my zawsze możemy tutaj spróbuję postawić, moi drodzy, generator węglowy w takim wypadku. Problemem jest tylko to, że ten generator Będzie nam zjadał węgiel, którego jest limitowana ilość. Mamy 23,5 tony węgla, to wcale nie jest dużo. I jeżeli będziemy to faktycznie w pełni konsumować, to wiecie co? Tutaj postawiłbym... Dobra, musimy najpierw wykopać ciebie i przydzielić temu wyższy priorytet. Wtedy generator węglowy moglibyśmy postawić tutaj. Ten generator węglowy może tyle ciepła wyprodukować, że również tą wodę stopi. Ten lód stopi na wodę i będziemy mogli tego użyć rozsądnie. Produkujemy też pierwsze dozy rafinowanych metali. Nie mamy żadnych technologii do opracowywania. My chcemy opracować obecnie, tak jak mówiłem, izolację, ale chcemy też kilka innych rzeczy zrobić, więc pytanie, co ma pierwszeństwo? Opracujmy tą izolację w takim razie na ten moment. Jak my stoimy z tlenem i gęstością atmosfery w naszej bazie? Ponieważ gdy zamontujemy tutaj generator na węgiel, on będzie emitował z siebie bardzo dużo dwutlenku węgla i ten dwutlenek węgla będzie musiał coś ze sobą począć, co nie do końca będzie dla nas fajne, z racji tego, że nasza baza może się zwyczajnie zbytnio, jakby to ująć, i ciśnienie w bazie może zbytnio wzrosnąć. I oczywiście nadmierne ciśnienie wcale zbyt dobre dla naszych duplikantów nie jest. Mamy dość dużo projektów, którymi się zajmujemy, nie mamy problemu z żywnością. Jedyny nasz problem obecny to jest z temperaturą, który to problem przełoży się na problemy z żywnością, ale to w dość odległej perspektywie, mam nadzieję. Dobra, macie co jeść, chociaż to nie jest zbyt apetyczne. To są makabrycznej jakości posiłki, ale przynajmniej nie umrzecie z głodu. To jest dość dobra rzecz. Dlaczego ten budynek jest niezdolny do użytku? Gdybym miał zgadywać, powiedziałbym, że nie mamy nawozu. Mamy nawóz? Dlaczego? Operacja wymaga umiejętności. Czy nie przydzielałem komuś przypadkiem umiejętności odpowiedniej? Uprawa roślin mamy.
To powinno wystarczyć. Czy to jest potrzebne ulepszone rolnictwo? Nie, uprawa roślin powinna wystarczyć. Tak to było rozpisane wcześniej. Pielęgnacji roślin. Okej. Czy tylko mi się wydaje, czy polonizacja tego produktu wywołała w kliencie tak dużo błędów, że powinienem tą polonizację odinstalować? Mam nadzieję, że to nie popsuje naszej rozgrywki holistycznie. Okej, przynajmniej na ten moment mamy troszeczkę żywności. Tym się nie muszę aż tak bardzo przejmować. Nie wiem, czy słyszeliście tą historię, z dawna jej nie przytaczałem, ale jeżeli chodzi o polonizację produktów, miałem nie najlepsze doświadczenie. Zazwyczaj miałem nie najlepsze doświadczenie, a w jednej sytuacji to doświadczenie było naprawdę krytycznie wręcz zabawne. Zabawne przez łzy. A mianowicie, jedna z moich ulubieńszych gier kosmicznych, forexowych, która nazywa się Space Empires 5, została w Polsce spolonizowana. Nawet nie pamiętam już, kto to zrobił, ale geniusze spolonizowali również kod gry, między innymi kod gry odpowiadający za funkcjonowanie AI. Tym samym w polskiej polonizacji od początku po dziś dzień nie ma, w polskiej polonizacji Space Empires 5 nie ma, moi drodzy, to tutaj się nie dostaniesz, nie ma działającego AI. Kupujecie grę, to znaczy dawniej, prawda? Dawniej, dawniej, kiedy ta gra wychodziła, nie wiem ile to lat temu było. O, bardzo, bardzo dawno temu. To kupowaliście grę spolonizowaną i przez tłumaczy zepsutą, także funkcjonalnie nie dało się w tą grę zwyczajnie grać. To było ciekawe doświadczenie. Naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Oczywiście amerykańska czy angielska wersja, prawda, działały bez zarzutu, ale sam fakt, że dopuszczono do czegoś w tym guście, jest dość zabawny.
Musiałbym zrobić tutaj miejsce na pompę powietrza, żeby wypompowywać. Oczywiście głównym problemem jest temperatura i z tym też będziemy chcieli walczyć zaraz. Dobra, masz 9. priorytet na to. Dlaczego się nie zajmujesz rzeczami, które mają 9. priorytet? Moi drodzy, tutaj są rzeczy, które mają 9. priorytet. Nie zajmujecie się pewnie nimi dlatego, że nie macie jak tutaj dotrzeć. Nie wiem, może ta drabinka wystarczy? No okej, czyli to prawie działa. Wiecie co? To ma niższy priorytet, ale to faktycznie nie jest jeszcze zrealizowane. To powinno mieć priorytet 8, bo jeżeli wymienicie podłogę, kiedy już tutaj będzie płyn, to będzie trzeba ten płyn oczywiście sprzątać, co wcale nie jest najprzyjemniejszym zadaniem, więc lepiej byłoby tego unikać. Gramy na najwyższej prędkości i jakoś tak powoli to idzie. Skończonym zasobem jest między innymi woda, to jest problem. Zobaczymy, jak dużo jeszcze innych problemów będziemy tutaj mieli. Okej, prosiłbym o zrealizowanie tego zadania, jeżeli można prosić. A, czyli tak jak myślałem, nie mieli jak tutaj dojść. Nie mieli dostępu do tej lokacji, inaczej by dużo wcześniej się tym zajęli. Okej. I to, co będziemy chcieli zrobić, to postawić tutaj generator na węgiel. A być może będziemy musieli tutaj śluzę założyć. Najprawdopodobniej ta śluza byłaby rozsądną rzeczą. A, i nie mamy... Muszę to podpiąć na razie do sieci w taki sposób prymitywny. Okej, niech będzie. Później postawimy tutaj najpierw ciężki kabel, użyjemy transformatorów i będziemy tą energię elektryczną rozprowadzali po całej bazie. Poprosiłbym o odrobinkę wyższy priorytet tego wszystkiego, powiedzmy 8. priorytet. Dzięki temu moje duplikanty nie będą musiały w kółku biegać, będą mogły innymi rzeczami się zajmować. Dobrze. Woda będzie mogła dopływać tutaj.
Fakt, że osoba, która bada, jest również naszym jedynym kucharzem, odrobinkę spowalnia badania. Najprawdopodobniej, gdy zostanie mi zaoferowany jakiś kucharz, od razu po takiego kucharza sięgnę. Gdy teraz zaproponują mi duplikanta kucharza, to takiego kucharza od razu wybiorę. A tak z ciekawości, jakbym chciał w przyszłości zmodyfikować imię jakiegoś duplikanta, nadal mogę to zrobić. Ok. Nie pamiętałem, czy ta gra na to pozwala. Niektóre gry nie pozwalają modyfikować imion raz już nadanych. Dobra. Jak tutaj to wszystko idzie? Dość powoli z tego, co widzę. Niedosięgalne kopanie? Nie, powinno działać. Ok, to był zły komunikat. Automatykę będziemy mogli tutaj też podpiąć w przyszłości, ponieważ będziemy chcieli zautomatyzować generator węglowy, aby ten działał tylko i wyłącznie wówczas, gdy mamy... Ok, to właściwie ma wyższy priorytet niż ten generator. Tego generatora na ten moment nie chcemy, bo on będzie za dużo energii spalał. Będziemy chcieli najpierw mieć technologię pozwalającą na... Dobra, zobaczmy, czy dostaniemy duplikanta, który jest w stanie gotować. A brak smaku. Moi drodzy, kucharz, który nie posiada zmysłu smaku. Co może pójść nie tak? Operuje, sprząta i gotuje. Dobra. A ty, mój drogi, będziesz zwał się Łysek. Nie wiem, Marcinie, tak jak komentowałeś pod Oxygen Not Included, nie wiem, czy dalej oglądasz tą serię, nie prosiłeś o dodanie ciebie, więc ja samolubnie wrzucę tutaj twojego awatara na pewną śmierć. Jeżeli to nie odpowiada, daj znać w komentarzach. Jeżeli chciałbyś go inaczej nazwać, też daj znać w komentarzach. Wówczas możemy go zupełnie inaczej, zgodnie z twoją wolą, nazwać. A więc będziesz naszym kucharzem. Priorytety, czyli na początku wszyscy będą chorowali, ponieważ twoje umiejętności kucharskie będą przyzerowe. I zajmujesz się, to jest odrobinkę głupie z mojej strony, że kucharz też ma biegać po całej bazie.
A zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak tylko możesz, to masz... Dobra, mamy łóżko. Nie mamy stołu chyba dla ciebie, prawda? Czy jest? Jest jeden nieprzepisany stół jeszcze. Dobra. To oznacza, że Endrahil ma niższy priorytet na gotowanie, wyższy na badanie. Więc Endrahil powinien zajmować się teraz badaniami w głównej mierze. Gdy ukończy to badanie, natychmiast rzucimy się na badanie inteligentnej baterii, ponieważ inteligentna bateria będzie potrzebna do zautomatyzowania naszego generatora prądu, generatora węglowego, aby ten nie pracował, kiedy sieć jest w pełni, kiedy baterie są w pełni naładowane zwyczajnie. Okej. O, ktoś ma nowy punkt umiejętności. Okej, czyli tak, Endrahil dodatkowy poziom badawczy, że tak to ujmę. Arcanus supermocne kopanie, chociaż nie w tym miał być najlepszy, no ale tak jednak go zbudujemy. Jest taktycznie... Potrzebujemy więcej budowniczych, więc na ten moment jednak budowanie. Kokos, ulepszona siła, nie, supermocne kopanie i łysek grillowania. Więc zajmujesz się tym. Uprawa roślin, supermocne kopanie, ulepszona konstrukcja, super duper kopanie i astronomia dla Endrahila. Czyli wszyscy mają najlepsze czapeczki, jakie mogą mieć. I lecimy z kolejnym cyklem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli na ten moment to będzie miało niższy priorytet, to ma priorytet 3. Tylko jak już nic innego nie macie do roboty w okolicy, to możecie tym się bawić. Zakładacie nowe, lepsze czapeczki, żebym był w stanie zidentyfikować, kto czym się tutaj zajmuje. Niewystarczająca produkcja tlenu. Jak bardzo tego tlenu nam brakuje? Praktycznie wcale nam tego tlenu nie brakuje. Dobrze.
Czy mogę prosić o dokończenie zajmowania się toaletami? Oczywiście nasze toalety mają ten problem, że straszliwie tutaj zimno. I tutaj faktycznie próbuje się coś zrobić i wychodzi sopel, co bez wątpienia najlepszym doświadczeniem zwyczajnie nie jest. I teraz tak, nadal mamy nadprodukcję żywności teoretycznie. Zobaczymy, czy tak będzie dalej i stale. Ta jest ukończona, ta posadzka jest przynajmniej ukończona. Tutaj te płytki fajnie było ukończyć. Budynkowi brakuje zasobów, tak. To możemy anulować. Dzięki temu nie będzie tego pierdółkowatego powiadomienia. I to, co nas interesuje, to jest inteligentna bateria. I zanim będziemy mieli inteligentną baterię, jednak nie chcemy tutaj nic więcej robić. I teraz tak, będziemy chcieli ten gaz ziemny podpiąć, ale z tym się jeszcze chwileczkę wstrzymam, ponieważ mam kilka problemów dookoła tego, jak tą przestrzeń chcę otwierać. Zobaczymy, jak to zadziała. I na ten moment zbóż to, anuluj to, wykop to. Ręczna śluza jest dość powolna, ale nie mamy zapasu energii elektrycznej, żeby robić to inaczej. Widzimy, że niska temperatura zaraz uniemożliwi nam hodowanie roślin tutaj, więc będziemy chcieli to zaadresować szybciej niż później. Ok, toalety teoretycznie działają, w praktyce jeszcze nie, gdyż ponieważ albowiem nie ma możliwości wypompowania tego, co stanowi produkt uboczny. W tym cyklu nic już nie zrobimy. W następnym cyklu powinniśmy być w stanie ukończyć naszą nową łazienkę. Dodatkowo i oczywiście tylko wychodząc macie myć łapki. Nie musicie myć łapek wchodząc, bo to jest marnotrawstwo wody. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej!